Franciszek Karpiński o Narodzeniu Pańskim. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony, Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzomy, okryty chwałą, śmiertelny Król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż, niebo masz nad ziemiany? Bóg porzucił szczęście twoje, wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W nędznej szopie urodzony żłób mu za kolebkę dano. Cóż jest, czym był otoczony? Bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Potem i króle widziani cisną się między prostotą, niosąc dary panów dani, mirrę, kadzidło i złoto. Bóstwo to razem zmieszało z wieśniaczymi ofiarami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą, w dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą, dom nasz i majętność całą, i Twoje wioski z miastami. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Doceniasz? Subskrybuj.